Witam Państwa dzięki najnowszym aktualizacjom naszego designu streama. Mamy możliwość oglądania tańca jednego z gazów jokerskich cały czas. I to jest najnowsza aktualizacja, proszę Państwa. E, Więcej niestety nie mam niczego do dodania. Mam nadzieję, że słychać e, jokerski beat w tle, w którym został pozdrowiony e, jeden z wielu jokerów podczas ostatniej, podczas ostatniego e, wykładu z gazologii. E, była taka możliwość i on zostanie pozdrowiony niedługo. Chociaż wolałbym nie zdradzać tożsamości Jokerów, bo wiadomo, Joker zawsze pozostaje taki, jaki chce. Ale mam nadzieję, że Państwu podobają się aktualizacje. No ta, znaczy tam jeszcze tam Norba, niki jeszcze zostaną też wyjebane. I lista też zostanie wyjebana, ponieważ zaśmieca nasz kanał, to jest raz. A dwa, proszę Państwa, to to jest to, że ona zostanie uruchomiona z graczy od Mastera. Będzie aktualizacja, jednak ci Z dwa się będą kwalifikować, ale to w momencie, kiedy tutaj będzie lepsze elo z mojej strony i mniej alkoholu. Pozdro Państwu.